Panie Jezu, nasz ukochany Królu i Zbawicielu, zbliżają się następne wybory na prezydenta Polski i Polacy w katolickiej Polsce bardzo proszą o pokierowanie nami, abyśmy mogli wybrać patriotę polskiego na prezydenta Polski, godnie reprezentującego naszą ojczyznę katolicką, dbającego o obywateli, granice i całość naszej ojczyzny. Panie Jezu, bardzo prosimy, zaproponuj kandydata według Twojej Bożej woli. Pan Jezus, moim wyborem, jak i całej Przenajświętszej Trójcy, jest kandydat patriota Polski, wierny katolik uwielbiający Trójcę Przenajświętszą i Maryję Królową Waszą, Rafał Piech, który nigdy nie zdradził Boga, ojczyzny ani rodziny. Dlatego przypominam wam, Polacy, abyście pamiętali, co niewola znaczy, do której swoją ojczyznę oddaliście przez zlekceważenie Boga Ojca Wszechmogącego porady. Któż jak Bóg i tylko Bóg jest waszym przyjacielem, a wy zlekceważyliście słowa Boga Ojca i wasza ojczyzna jest zagubiona, bo partia PiS okazała się przez obce kraje zniewolona. PiS nie ma swojego zdania polskiego, bo jej członkowie nie są patriotami, a uzależnieni od narodów bez polskich korzeni. Żal nam jest was, Polaków, bo jesteście zmuszani i namawiani do różnych zdradzieckich decyzji i dlatego nie macie bezpiecznej, pokojowej przyszłej wizji. Nie macie poparcia u hierarchów w episkopacie, bo oni także są innych zamiarów, bo nie są Bogu w Trójcy Przenajświętszej oddani. Demoniczni ludzie nie chcą słów Jezusa Chrystusa Króla Polski wymawiać, bo lubią nami wzgardzać. Faryzeusze żydowscy zawsze gardzili Bogiem Jezusem Chrystusem i wybierali wielu różnych panów pełnych łgarstw. Mało kto prosi nas o dobre wybory polityków, bo wierzą wszystkim politykom mającym pełno diabelskich wnyków. Polacy, dokąd będziemy czekać na wasze poważne decyzje i wybory, aby wasza ojczyzna mogła trwać w zjednoczeniu i pokoju w dobrych, patriotycznych wyborach? Tak dużo macie szkód i strat od, od rządzącego PiSu. A wy jeszcze im wierzycie, którzy rządzą wami Polakami od wielu lat? Zawsze Boga pytajcie i waszej królowej, bo także księża błądzą i pozwalają na kłamstwa i obiecanki bez pokrycia, bo długów pełno macie. Tylko Bogu wierzcie i pytajcie, bo wasi rządzący politycy i duchowni mają często złe podpowiedzi i tak jest zawsze i, i waszą ojczyznę na zgubę przygotowują.
Tylko Rafał Piech jest naszym uczciwym i prawdomównym kandydatem, bo on modlitwą z nami rozmawia. Tylko Rafał Piech, Polak i patriota, jest godnym naszym kandydatem do pełnienia funkcji prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Błogosławię Polskę, a Polaków łaskami moimi obdarzę, ale tylko wtedy, gdy wybierzecie Rafała Piecha, bo on wie, że tylko Bogu, Trójjedynemu, wierzyć trzeba. Amen. Jezus Chrystus, Król Polski, oczekujący na odpowiednie akty i wnioski. Zapisała Mieczysława przed Panem Jezusem w Najświętszym Sakramencie szesnastego maja dwudziestego trzeciego roku.